Widzowie, mamy godzinę dwudziestą czwartą i skończyliśmy ogarniać rzeczy do dżemu, bo jest dzień przed dżemem. I mamy nagrody. Mamy nagrody ogarnięte. Jeszcze mi zostały tutaj koszuleczki do dokończenia na dżemik.
Siemano wszystkim. Właśnie zaczynamy Jam Combo Trails. Już się chłopaki zjeżdżają i się rozgrzewają. Coraz więcej osób jest. Tutaj mamy biuro, jak widać.
Witamy w biurze zawodów. Mamy tutaj wróżby, napis biuro i babeczki.
Najważniejsze.
Najważniejsze, off. A? Jakiś komentarz o twoich e, lotach?
Treningi były lepsze. Teraz było chujowo.
Mówisz?
Tak.
Yo, yo.
Do kamery. Jo, jo.
No, myślę, że myślę, że pójdzie ciekawie dzisiaj.
Jakie plany?
No, nie wiem, żeby się wczuć w stoliki najpierw i w kickera, żeby polecieć przed zawodami. Pozdrawiam.
Fema.
Siema.
Fema mam mównicę.
Siema, fajna mównica.
Jak, jak dzisiaj się czujesz? I dual.
Słabo się czuję, bo e, żeś wykopał kurwa dziurę i teraz się sroma, ja się boję dziur. Ale klimat ok. Liczę, że dużo ludzi przyjedzie.
Też mam taką nadzieję, widzowie. Polecam spota i do zobaczenia. Zobaczymy, co się potem zadzieje. Be, właśnie zaczynamy bestline'a. Chłopaki już uszyki-, uszykowani na starcie. Zobaczymy, czy to teraz pokażą. Mała przerwa na linii. Zaraz chłopaki sobie trenują kicker na best tricka.
Toż, dokąd nocą tuptajesz?
Na spota. Ogólnie zaczynamy bez trika właśnie. Niestety okazało się, że mikrofon nie domagał, więc nagrywam to podczas montażu.
Siema widzowie. Będzie kurwa grubo, jak, jak ktoś będzie się bał po prostu, to idę tam z grabiami, nie?
Ej, ja mam takie od hamulców.
Albo położymy na lądowanie i będzie mniej osób do pokonania.
<laughs> O!
Mam coś powiedzieć? Jestem tam.
Nie, nie chcę nic mówić.
Mamy naknaka. O!
Komentować swoje loty?
Dobry wieczór. E, chciałbym przemilczeć to, ale dziękuję za mikrofon. Mam nadzieję, że innym poszło lepiej i no nie wiem, może, może tutaj będę miał wynagrodzenie jakieś w postaci trzeciego miejsca, y, ponieważ starałem się y, z całych sił, no i nie wiem, zobaczymy, jak pójdzie.
Any words to camera?
Nie wiem, nie chce mi się nic dzisiaj, ale fajnie jest. Fajnie się patrzy, jak latają sobie. Mega przyjemna atmosfera.
Super, dzięki.
Ogólnie mamy ogarnięte wszystko. Jest best trick, best line i whip off skończony. Wszystkie miejsca wiadome. Właśnie będziemy mieć rozdanie nagród teraz.
Zapraszamy na wyniki.
Witam wszystkich na rozdaniu nagród. Pierwsze miejsce zaczniemy od whip-offa. I potem przejdziemy do best tricka. To tak. Chwilę muszę kartkę, bo tyle kartek tu było. Whip-off. Pierwsze miejsce zajął Amol. Brawa dla niego. Za najlepszego whipa.
Najtrudniejsza konkurencja.
Proszę, tutaj pierwsze miejsce.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Proszę.
Jeszcze uścisk prezesa.
Uścisk prezesa.
Dziękuję bardzo.
Dobrze. Teraz zaczniemy od best tricków.
To teraz mogę iść?
Nie, poczekaj. Z nami będziesz szedł.
Teraz
To tak. Czekaj, która to kartka była? Best line i best trick. To były zawody liczone razem, bo nasza firma Combo Trails się nie dorobiła więcej pieniędzy. I szkoda gadać. Dobra. Best line i best trick. Zacznie, zaczynamy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce w tym roku wygrywa Kiwi.
Dziękuję.
Proszę. Uścisk z dłoni prezesa.
Dziękuję. Dziękuję.
Teraz mamy drugie miejsce. Drugie miejsce w tym roku zajmuje Kubiks. Yo. Trzymaj.
Dziękuję bardzo.
I teraz pierwsze miejsce w tym roku podtrzymuje Kocur. <laughs>
No.
Gratuluję wygranej. Tu proszę.
Dziękuję.
Brawa dla dzisi- dzisiejszych zawodników.
Niestety ostatni był to jam na tej miejscówce, komuś nie przypasowało i po sześciu latach miejscówka została zniszczona. Lecz nie poddajemy się i budujemy nową miejscówkę już na działce. W następnym filmie Wam opowiem wszystko co i jak, jak miejscowa stara wygląda, jak nowa miejscówka i do zobaczenia.